Witam serdecznie, jest ze mną Wojciech Skrzypek, trener M K S Trzebinia. Panie trenerze, co prawda mamy listopad, ale dzisiaj można było odnieść wrażenie, że co niektórzy w zespole M K S-u postanowili zabawić się w Mikołaja, robiąc prezenty, które rywale wykorzystali.
No tak, ewidentnie dwa nasze błędy indywidualne spowodowały to, że przegraliśmy, że zremisowaliśmy ten mecz, chociaż tak naprawdę zremisowaliśmy go na własne życzenie, bo to, że daliśmy strzelić dwie bramki przeciwnikowi, nie powinno być powodem tego, że zremisowaliśmy ten mecz, bo ze stworzonych sytuacji <laughs> powinniśmy ten mecz wygrać. No niestety nie wiem, czy jak co za wpływ na to miało. Natomiast na temat pracy trójki sędziowskiej po prostu nie będę się wypowiadał, bo to jest... No chyba bym musiał dostać karę, gdybym, gdybym chciał powiedzieć to, co myślę po prostu. A jestem człowiekiem, który po prostu no rzadko, rzadko ma pretensje do sędziów o jakiekolwiek sędziowanie, ale to, co dzisiaj wyprawiała trójka, to zostawię bez komentarza.
Panie trenerze, to był taki mecz troszkę pułapka, no bo wiadomo, przed spotkaniem wiedzieliśmy, rywal niżej notowany, słabo punktujący na wyjazdach. Czy to też troszkę gdzieś w głowach zawodników nie, nie siedziało zbyt, zbyt mocno i zbyt pewnie poczuli się przed tym spotkaniem już?
Wie pan co, jakby nie patrzeć, polska piłka ma to do siebie, że każda drużyna, która gdzieś tam jest w dole tabeli, a gra z liderem, no stara się na pewno nie grać otwartego futbolu, tylko grać z kontry. I tak też miało miejsce dzisiaj, bo myśmy grali w piłkę, a przeciwnik gdzieś tam próbował kontrować, mając w swoich szeregach kilku doświadczonych zawodników, którzy, którzy umieli to zrobić. Ale to nie, tak jak mówię, no gdybyśmy nie dali prezentów, to byśmy wygrali ten mecz, no i, i co, co tu więcej mówić, no taka jest prawda.
Jedyny plus jest chyba taki, że dwukrotnie udało się odrobić te straty i spotkanie nie zakończyło się jeszcze gorzej, czyli, czyli porażką.
No tak, ale to myślę, że mamy y, takich zawodników, że jesteśmy w stanie strzelać bramki w każdym meczu i tak też jest do tej pory. No szkoda tego, tej straty tych punktów dzisiaj, ale no taka, takie jest życie, no podnosimy głowę i, i, i gramy za, Pięć dni, ostatni mecz.
No właśnie, zostaje spotkanie wyjazdowe jedenastego listopada, wyjątkowo nie w weekend, ale, ale w piątek na wyjeździe z Orlętami Rudawa, więc tam, tam przydałoby się odrobić, że tak powiem, tę stratę z dzisiejszego meczu i udanie zakończyć tę rundę jesienną. Być może na pozycji lidera.
Być może postaramy się, bo myślę, że na pewno dzisiaj stracimy tą, tą pozycję lidera. E, oby nie, bo, bo tak jak mówię, no taka piłka jest przewrotna czasami. Nam dzisiaj przewróciło się o sto osiemdziesiąt stopni, ale no nie zwieszamy głowy, bo jest cała runda wiosenna, na pewno ogrom pracy w zimie i, i będziemy walczyć do końca.